Cześć, tutaj LingoClinic z kolejną lekcją z serii Angielskie fonogramy. Dziś nauczymy się, jak czytać fonogram AUGH. Może wydawać się ten fonogram troszkę trudniejszy, bo ma dwa różne dźwięki, O oraz A. A. Na szczęście jedna prosta zasada pomoże Ci zapamiętać, jak czytać słowa z tym fonogramem. Zacznijmy może od słów, które czytamy z opcją z O. Niektóre z tych słówek są już dosyć zaawansowane, więc jeśli ich nie znacie, sprawdźcie sobie proszę znaczenie w opisie do tego nagrania. Fraught, caught, daughter, distraught, haughty, naughty, taught. Świetnie, teraz czas na zasadę, która ułatwi Wam życie. Mamy tylko dwa słowa, które czytamy z aw. Jeśli zapamiętacie te słowa, już nigdy nie będziecie mieli problemu z zadecydowaniem, którą opcję wybrać. Draft, laugh. Draft to jest przeciąg. Jak mamy zimne powietrze, zimne powietrze przechodzi przez pomieszczenia w domu. Chodzi mi o ten przeciąg. Laugh to jest śmiać się. Czas teraz sobie to poćwiczyć. Spróbujcie proszę przeczytać te zdania. Dam Wam tradycyjnie troszkę czasu, a potem możecie mnie posłuchać i zobaczymy, jak Wam to poszło. Proszę bardzo. Świetnie. Posłuchajcie teraz mnie. A naughty daughter ought to laugh. A naughty daughter ought to laugh. That cold draft caught me off guard. That cold draft caught me off guard. She taught her haughty son to read at an early age. She taught her haughty son to read at an early age. I jak Wam to poszło? Zapamiętaliście różnicę? Jeśli nie, nic się nie martwcie, poćwiczcie sobie jeszcze raz i do usłyszenia na następnej lekcji. Dziękuję Wam ślicznie. Pa, pa!